Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z FIFA na moim kanale. Zobaczcie, tak się prezentuje mój skład. Mamy w ataku Mane, mamy Ben Yeddera, mamy Verona, ale będziemy tutaj jeszcze zmieniać. Będą transfery, mamy Suna, mamy Ake, który jest rzeźnikiem, ale spokojnie. Mamy do otworzenia paczki siedemdziesiąt pięć plus, no i zobaczmy, czy wypadnie nam coś ciekawego. Szczerze mówiąc, wątpię. Popatrzmy, rzadki piłkarz siedemdziesiąt pięć plus, moja piecz, pierwsza paczka otwarta w tej Fifie. No i znając życie, o, idzie szybko, więc chyba nie będzie nawet ekranów, chociaż czekajcie, nie, ekranów nie ma. Cuadrado, a zatem to nie jest zły traf. On jest szybki, więc może coś będzie wart. Zobaczmy, po ile... O, osiem tysięcy! No i fajnie, no i Cuadrado w takim razie lecisz na listę tra- Aha, niewymienny, serio niewymienny. Ale pech, no szkoda. Dobra, mamy jeszcze jedną paczkę, no i popatrzmy. Cristiano Ronaldo Toty, musisz, w E A, proszę, dawajcie, Cristiano Ronaldo Toty. Nie, oj, będzie słabiutka karta jakaś, już to widzę. Aj, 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 S P O, Mirańczuk, Mirańczuk, no tobą raczej nie pogram. No to w takim razie chyba przechodzimy do pierwszego meczu. Dobra, mamy pierwszego rywala, zobaczmy jaki ma skład. Ma Gabriela Jesusa, ma Havertza, ma Ziyecha, ma Martiala, ale myślę, że powinniśmy dać radę. Ma także Walkera. No zobaczymy, myślę, że to będzie wygrana. No i zaczynamy. Z-, my zaczynamy ten mecz. No i Ben Yedder zaczyna, Ben Yedder do Mane i Lala, ale nie mogą sobie znaleźć miejsca. Może coś spróbujemy środkiem. Ndombele, Ndombele do Ben Yeddera, Ben Yedder, będzie okazja, Ben Yedder, ale nie ma bramki. Lepszy był defensor mojego rywala, chociaż tutaj jeszcze Ben Yedder walczy. Popatrzmy, a i kłopoty, kłopoty mojego przeciwnika, ale z tej akcji chyba bramki nie będzie. Havertz autu. Ciekawy, ciekawy wyrzut do Martiala i popatrzmy. Martial, Gabriel Jesus, będzie okazja! Oj nie, za łatwo, za łatwo! Ale nasz obrońca jest na posterunku. Brawo Mukiele. No i teraz wychodzimy z szybką kontrą, popatrzmy. Sadio Mane, leć, leć tam Son, do Sona, no i popatrzmy, będzie okazja. Son jest na skrzydle, zabawmy się tutaj jakoś z naszym przeciwnikiem, Son! Ale będzie rzut rożny. Dobra interwencja Walkera, a jednak nie, jednak od bramki. Martial. No, Ake, przejmuj tę piłkę. Hej, Gabriel Jesus, będzie okazja! Jesus, ale obrońca jeszcze, ależ kłopoty, ale na szczęście nie zakończyło to się strzałem. Mukiele. No nie możemy znaleźć swojego sposobu gry. Musimy go narzucić przeciwnikowi. Ben Yedder, może coś środkiem, pokombinujmy, spróbujmy poklepać. Veron, Veron, ale za spó-, za spóźniony, spóźniony do tej piłki. No i Alan, popatrzmy. Alan i przejęcie piłki Sadio Mane, ależ będzie okazja, ale czemu nie zabrał się z tą piłką szybciej? No i Fernandinho go ubiegł, chociaż Mane po raz kolejny. No co robi nas przeciwnik w tym momencie? No ale próbuje nas ośmieszyć. Ale myślę, że E, że zaraz mu ten uśmieszek z twarzy weź zdejmiemy. No i popatrzmy, no odbierz tę piłkę, no halo! Czemu nie odbierasz tej piłki? Walker! Martial, Veron próbował przyjąć tę piłkę. Martial i Veron, no kurde, ale on się bawi z nami, ale mnie denerwuje już. Zobaczmy, Henderson, Henderson, Veron przejęcie, no i będzie okazja, wychodzimy z kontrą. Veron do Mane, Mane już ucieka, będzie sam na sam. Sadio Mane, Sadio Mane, no co zrobił Mane, no. Prezes naszego klubu, Maciek, jest niezadowolony z Mane. No jak tak dalej pójdzie, to serio, Sadio Mane pójdzie na listę transferową. Ben Yedder, popatrzmy, może Sadio Mane coś tu wykombinuje, Sadio Mane! No ale ten dryblik nie jest najlepszy, no jest bez formy Sadio Mane, no i nie ma co tego ukrywać, no co ten przeciwnik robi, no. O Boże, co za... No nie będę się już wyrażać, Laporte, Henderson, Henderson, Veron przejęcie, ale jeszcze Henderson, Veron okazał się lepszy, Ben Yedder, będzie okazja na Ben Yeddera, popatrzmy, Sadio Mane, no Mane, Veron, nie ma gola, jak to możliwe? Ale mamy pecha w tym meczu. No nie grałem, nie grałem da dawno w FIFA i to daje o sobie znak. Popatrzmy teraz. Ben Yedder, Ben Yedder, będzie gol! Jednak nie. Ależ mamy pecha, no jest dwudziesta ósma minuta, ciągle zero do zera, a teraz wychodzi z kontrą nasz przeciwnik. Areola będzie sam na sam z Martialem. Areola i co? I jeden do zera niestety. W dwudziestej dziewiątej minucie Antony Martial strzela na brameczkę. No może niepotrzebnie wychodziłem tym Areolą. Szkoda, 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 bo to my mieliśmy sytuację, to była tak na dobrą sprawę pierwsza sytuacja mojego przeciwnika. No i została wykorzystana. Veron. No rozegrajcie coś, strzelcie bramkę. Veron, popatrzmy, może teraz. Może teraz mamy, Sadio Mane, okazja, gol! jeden jeden, a że szybka odpowiedź. Już cztery minuty później Sadio Mane odpowiada, zatem ten zawodnik, na którego tak narzekaliśmy od początku meczu. Konde, Konde zauważył tutaj Lalę na, na prawym skrzydle i będzie okazja. Lala, będzie sytuacja sam na sam. Lala jest już w polu karnym, wchodzi w pole karne Lala. Sadio Mane, Mane nie ma bramki, szkoda, chociaż jeszcze są okazja, ale nie ma gola. Oj, będzie okazja, Sadio Mane, Sadio Mane stara się dryblować, Sadio Mane do Ben Yeddera, Ben Yedder będzie sam na sam, ale Laporte lepszy, ale był faulowany, no i będzie rzut wolny i popatrzmy, czy to zakończy się bramką. Lala będzie wykonywać ten stały fragment. Lala, Lala, popsupek, ależ niewiele zabrakło. Oj, teraz będzie sytuacja Havertz, Havertz, Kai Havertz, ale Konde okazał się lepszy. No i wychodzimy z kontrą, Ben Yedder, popatrzmy, Ben Yedder do Mane, Mane do Ben Yeddera i Ben Yedder czy wypuści Mane? Sadio Mane, będzie dwa zero, dwa jeden, przepraszam, ale niestety Mane tego nie wykorzystał. A my do przerwy prowadzimy dwa do jednego. Tak wyglądają statystyki po pierwszej połowie. No zdominowaliśmy rywala, ale trzeba to jeszcze przypieczętować w drugiej połowie. Martial, Antony Martial, Martial, Martial czy Ake? Martial przedziera się środkiem! Martial, co my zrobiliśmy? Ja pierdzielę! Drugi strzał na bramkę rywala, druga bramka, dwa jeden, a ośmieszył naszych defensorów. No tak nie może być, ależ brameczka. Kick-off glitch, no dobra, kick-off glitch, zwalimy na kick-off glitch, no i odrabiamy straty. Okej, i teraz przyjęcie i Sadio Mane będzie wychodzić sam na sam, Sadio Mane, Sadio Mane, będzie okazja, Sadio Mane, będzie gol! I dwa dwa, a zatem po raz kolejny dobra odpowiedź Senegalczyka. Pokazał tę swoją szybkość, dlaczego on znajduje się w naszym zespole. No i szybko odrabiamy straty i wracamy do gry. No i teraz, teraz takim samym sposobem lecimy szybko po trzecią bramkę. Ake, fantastyczne przejęcie Ake. Teraz Veron, Veron do Lali, Veron wypatrzy Ben Yeddera, popatrzmy. Ben Yedder, będzie okazja, Ben Yedder, wchodzi tutaj Lala, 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 będzie gol! trzy dwa, a więc jednak okazujemy się lepsi, wychodzimy na prowadzenie w pięćdziesiątej trzeciej minucie, brawo! Brawo Lala, no o takie akcje chodzi. Lala, Lala, dobra akcja dwójkowa z Ben Yedderem i popatrzmy, Lala, będzie okazja, Lala do Verona, Veron, Veron, ale jeszcze jest Son i co wykombinuje Koreańczyk, popatrzmy, ale Fernandinho mu zabiera tę piłkę. Ależ kopanina troszeczkę, taka ekstra klasa się przypomina. No i Ben Yedder, Sadio Mane ucieka, Sadio Mane, czy będzie hat-trick? Sadio Mane, Mane, ależ broni bramkarz rywala, szkoda. Trzeba było strzelać. Chociaż jeszcze będzie okazja, Ben Yedder i popatrzmy, Ben Yedder, ale nie tam, czemu tam, Ben Yedder! Z pierwszej piłki jest jeszcze Son, co na to Son, co na to Koreańczyk, popatrzmy, Mane, będzie hat-trick! Chyba nie. Veron, Veron do Lali, Veron, będzie okazja, Veron i broni po raz kolejny Lloris, ależ parada, szkoda, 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 no już powinniśmy prowadzić tutaj co najmniej cztery dwa. Mane, Mane do Ben Yeddera, Ben Yedder, Mane ucieka sam na sam, no i to już musi być bramka, popatrzmy! O, jeszcze Ben Yedder i gol! cztery dwa, więc jednak, no już myślałem, że nic nie będzie z tej sytuacji, ale w siedemdziesiątej ósmej minucie podwyższamy prowadzenie. Kai Havertz, Havertz, będzie okazja, pędzi lewym skrzydłem Havertz, ale te dośrodkowanie pozostawiało wiele, ale to wiele do życzenia, chociaż te nasze wyjście z własnej połowy też. Gabriel Jesus, popatrzmy, będzie teraz trzeba uważać. Gabriel Jesus robi nas jak chce, ale jest Mendy na posterunku i nie daje się przejść. No i Mendy będzie rzut rożny dla mojego rywala. Popatrzmy, Henderson będzie posyłał piłkę w pole karne. Henderson Ale Ben Yedder wrócił się do defensywy. No i fantastycznie wybija tę piłkę. cztery dwa, takim wynikiem kończy się to spotkanie. Bardzo ważna dla nas wygrana. I zobaczmy na statystyki tego meczu. To Sadio Mane, on dzisiaj zdobywał najwięcej bramek. Zobaczmy, tak jest, dwie bramki Sadio Mane, jedna Ben Yeddera i jedna bramka Lali. I przechodzimy do następnego spotkania w tym momencie. Dobra, zatem dajemy kontrakty naszym zawodnikom. Veron, no zasłużył, zasłużył na nowy kontrakt. E, tak samo mm, Konde, też łap kontrakt. No i zaczynamy drugie spotkanie, szukamy rywala. Zrobiłem jednak parę zmian w składzie i teraz to wygląda tak, znaczy zmieniłem ustawienie. No i teraz możemy zacząć szukać nowego rywala. Szkoda, że nie mam pełni zgrania, ale zrobimy po tym meczu jakieś transfery. Dobra, mamy przeciwnika. O Jezus, ale ma skład. Mbappe, Pogba, Kante, no będzie ciężko, Sterling, Walker, Varane, Gomez, no obrona potężna, będzie bardzo ciężko, atak też solidny. No i zobaczymy, czy uda mi się wygrać ten mecz, no miejmy nadzieję, że tak. Zaczynamy! Ben Yedder od środka, do Mane, e, Mukiele, szkoda tylko, że nie ma pełni zgrania, Ben Yedder do Verona i będzie okazja, Sadio Mane już w trzeciej minucie, Mane gol! jeden do zera w trzeciej minucie Sadio Mane, no i prowadzimy. Ważny, ważny ten gol na początku, to da nam przewagę psychiczną nad przeciwnikiem. Dobre przyjęcie Sona, popatrzmy. Son wchodzi do środka, Son, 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 ale niestety nie udało się. Varane lepszy. Walker, Walker, Kante. A wy oczywiście zostawcie łapę w górę, dajcie suba z dzwoneczkiem, jeśli oglądacie i wam się podoba. Napiszcie też w komentarzu, Mane jest dobry, a ja wam przypnę serduszko. No i będzie okazja, popatrzmy, Ben Yedder, ale nie doszedł do tej piłki. Oj, tutaj ryzykownie. Kante, Kante, no trzeba odebrać tę piłkę szybko. No i Ake fantastycznie to przeczytał. Popatrzmy, Ben Yedder, Sadio Mane, będzie kolejna okazja. Sadio Mane, no co zrobił Mane w tym sytuacji? No to powinno być dwa zero. Mbappe, Mbappe, na niego trzeba uważać. Mbappe, będzie sytuacja. Kylian Mbappe i będzie karny. Niestety. Niestety będzie jedenastka. Mukiele. Pierwszy rzut karny, no i czy obroni Areola? Areola już nieraz bronił, popatrzmy, musi się wyciągnąć jak struna. Areola pokazuje tutaj, robi gest palcem do rywala, żeby już strzelał, żeby nie czekał. No i popatrzmy, Pogba czy Areola? Zaraz się przekonamy. Areola! Nie ma gola! Podłuje po Pogba. Będzie sytuacja, Veron wychodzi sam na sam. Veron, Veron, nie ma gola, no co zrobił Veron? No to trzeba było szybciej strzelać, za dużo, za długo się czaił Veron.
Ben Yedder, Ben Yedder, Ben Yedder będzie sam na sam dla rywala, Areola, ależ parada, fantastycznie broni Areola te sam na sam, niczym Artur Boruc w dwa tysiące ósmym roku na Euro. No i wychodzimy z kontrą, Veron, popatrzmy, Ben Yedder do Mane, Mane do Ben Yeddera i będzie sam na sam, teraz już musi być gol, Ben Yedder, Ben Yedder, co zrobił Ben Yedder, no próbował wcinki, ale niestety nie wyszło, szkoda, trzeba było dryblować bramkarza i strzelać na pustą bramkę. Veron. Veron do Ake, popatrzmy. Ake, Ake się przedziera. Mukiele. Sissoko, Sissoko, Sissoko do Verona, popatrzmy, będzie karny! To musi być jedenastka, a jednak nie, rzut wolny. Lala, no i zobaczmy, czy Lala to strzeli. Zaraz się przekonamy, Lala. Dobrze podkręcić tę piłkę, Lala! Za słabo. Lala, no i wychodzimy z kontrą, popatrzmy, Ben Yedder do Mane, będzie sytuacja, to już musi być gol, Sadio Mane, fantastycznie, Ben Yedder i mamy dwa zero, no i mamy rage quit, fantastycznie, dwa zero, bramki Sadio Mane i Ben Yeddera, no i przeciwnik nie wytrzymał psychicznie.